Wbrew powszechnemu przekonaniu, Hades nie był bogiem śmierci. Był bogiem zmarłych, a to istotna różnica. Greckim bogiem śmierci był w rzeczywistości bóg o imieniu Tanatos, który uosabiał śmierć. Tanatos pełnił rolę psychopomposa, co oznacza, że kiedy ktoś umierał, prowadził jego duszę do zaświatów. Inne bóstwa również pełniły tę funkcję, w tym Hermes, a czasami nawet sam Hades w wyjątkowych okolicznościach. Jednak Hades nigdy nie był bogiem śmierci. Jako bóg zmarłych, Hades miał przede wszystkim za zadanie upewnić się, że jego pomocnicy wykonywali swoje obowiązki. Był niczym regionalny kierownik, jeśli regionem byłyby zaświaty. Czuwał nad Charonem, przewoźnikiem dusz, pilnując, by pobierał opłaty od zmarłych za przeprawę przez rzekę Styks. Nadzorował Cerbera, dbając o to, by nie pozwalał duszom opuszczać jego królestwa. Kierował także Kirys, uosobieniami gwałtownej śmierci, by uczestniczyły w krwawych bitwach rozgrywających się w całej Grecji.